Niech mi podatek oddadzą, to nie chcę ani trzynastki, ani czternastki, ani piętnastki.
Czy pani nie chce od nich łaski żadnej?
Nie, chcę moje pieniądze.
A rząd miał na takie rozdawanie?
Przecież rząd to się utrzymuje z naszych podatków. No to tak, jakiś mi dał ze swoich, prywatnych, to by mi dał.
Czyli
Ale przecież on daje z naszych podatków. Nie, no ale to oni liczą, że średnia emerytura to jest koło 4, a kto ma dzisiaj 4?
większość nagrywam to poniżej dwóch tu ma.
No a jak? Bo to jest bieda.
Jak za trzy,
Ale przecież on daje z naszych podatków. To jakie?
a inflacja tak to zżera, tak? Te drożyzna.
No, wszyscy tak na to darmowe, żeby tylko brać, dawać i dawać.
A teraz coraz mniej dzieci się rodzi. Od 800.
Pewnie, że nie. Oni myśleli, że jak dadzą 800, to będą dzieci się rodziły, że za 800 to wychowają dziecko, wykształcić.
Tak, że dzietność wzrośnie. No ktoś zarabia na przykład 10 tysięcy, powinien mieć 800?
Nie.
Nie wiem, nie wiem.
Nie.
A nie pracującym, jak dwójka nie pracuje?
Też nie. Powinni iść do pracy.
Czyli pierw dać pracę, dopiero można rozdawać.
Oczywiście.
Bo teraz opłaca się, ktoś ma trójkę, czwórkę, pójdzie do pracy? Rozleniwia to według pani takie 800?
Nie, niech idzie do pracy i jak ma małą pensję, to takiemu można dać, ale ten, co nie pracuje, to jeszcze mu dać? Nie, no ale to oni liczą, że średnia emerytura to jest koło 4, a kto ma dzisiaj 4?
Większość nagrywam to poniżej dwóch tu ma.
No a jak? Bo to jest bieda.
Jak za trzy, to cud.
No bo tak jest. Także nie jest wesoło.
Jak pani po wyborach, zadowolona czy nie bardzo? Że to jest przejął władzę. Jak będzie? Jaka nas przyszłość czeka za Tuska?
No może jest, może będzie lepiej, miejmy nadzieję, że nie będzie.
Czy pani nie była zadowolona z PiSu?
Nie.
Trzynastki pani dał, czternastki PiS.
Niech mi podatek oddadzą, to nie chcę ani trzynastki, ani czternastki, ani piętnastki.
Czy pani nie chce od nich łaski żadnej?
Nie. Chcę moje pieniądze.
Za 100 zł się dużo kupi teraz?
<laughs> Trochę na dnie w siatce.
Czyli pani
Wie pan, tak się staram, że ile, żeby tym, co mam, żeby nie robić sobie długów. Nie wiem, trudno powiedzieć.
jedzenie zdrożało?
Pewnie, że zdrożało.
O ile procent? Tak na przykład w porównaniu z 5 lat temu było na przykład. Drugie tyle czy...
O, to sporo. Na pewno drugie tyle, co nikt zależy. No nie wszystko jednakowo, ale
Pytam się emerytów, czy wystarcza na wszystko, do internetu.
o, jak zdrowie służy i nie trzeba mniej na leki wydawać, to jest łatwiej. A jak trzeba.
A słyszała pani, że prąd ma zdrożeć 80% nawet zależy od gospodarstwa.
Wszystko to. No właśnie, tego się boję. Tego się boję, bo teraz płacę 500 zł miesięcznie opłat różnych. To wiadomo, o co chodzi.
Jak pani... PiSu dla pani?
<laughs> Te kłótnie ciągłe, kłótnie ciągłe, kłótnie i to, że tak jakoś, no jednak niestety i to prawo, i to, no nie,
Kłótnie. Czyli ten podział kłótnie pani Dobrze czy źle, wystarczająco dobrobyt jest, czy...
bieda.
Ile tej emerytury pani ma? Jak to wygląda?
Mam 2100, niecałe.
Sama pani jest, czy dwie? We dwójkę.
We dwójkę jesteś, w razie to nie ma czym się rządzić.
Czy długi jakiś są? Czy pani... Co zdrożało najbardziej dla pani? Jedzenie, opłaty, pożywienie, no nie wiem.
To znaczy widzę, że te opłaty tak ciągle jakoś jakby się zwiększały, chociaż, no nie wiem, no zwiększają się, a jeszcze mają się chyba od czerwca zwiększyć, więc
A tyle samo pani zużywa prądu czy wody, tak?
tak, wszystko.